Nagrywa?
Mhm.
No to dobra, witam wszystkich serdecznie. To jest Junak M16 z silnikiem 125 cm. Czym się różni od M16 z silnikiem 320? Przede wszystkim wygiętą kierownicą. Spróbujemy go odpalić, zobaczymy jak pyrka.
Miejski rower. Nisko czy wysoko? Kurde, nie wyrobię, nawet zestawy nie zrobione miejsce. Chyba że na zamówienie.
Dobra, pokaż. Tak jak było słychać właśnie, to był Junaczek M16 z silnikiem 125 cm. Czym się różni od poprzednika z silnikiem 320? Przede wszystkim zasilaniem. A zasilany jest... To są dwa gaźniki. Dwa gaźniki. O. Junak M16 ma dwa cylindry. Chłodzony jest cieczą. Armatura jest taka sama jak w M16. On się niczym nie różni. Z tyłu tarcza. Zacisk hydrauliczny. Siedzisko jest tak samo wygodne. Włącznik zapłonu jest też tutaj razem z blokadą. O, proszę bardzo, jest blokada. Dwie tarcze hamulcowe, zaciski hydrauliczne. Proszę jedna, jest druga. Taka sama lampa.
Tylko że ja nie mam takiej
Taki sam budzik. Też ma tylko przebieg całkowity, dzienny. Temperatura wody jest, światła, kierunkowskazy i jaki jest bieg zapięty. Tu jest akurat neutral. Na kierownicy mamy włącznik zapłonu, światła, starter, a z drugiej strony jest dźwignia ssania, też przełącznik świateł, kierunkowskazy i sygnał. Zobaczymy, czy sygnał nam zabuczy. O, działa. Działa. A jak wyglądają światła? O, proszę, tak wygląda włączony budzik. I praktycznie mamy to samo co w M16. Proszę bardzo, tak wygląda M16 z silnikiem 125 cm.
Ravena. M11, taką jak pan na wystawie u mnie widział, tam było 8,5-9 tysięcy Ravena, to Zippo robi.
125, dwa cylindry, chłodzony cieczą. No.
To jest ta, co jest na wystawie, ale inna od tego, co de facto z Junaka przyszło, co mieliśmy powiedzmy ukryte. Ja dzwonię, za chwilę spróbuję, może ktoś coś mi jeszcze tam pomoże jednak, nie? Także o 15:15 się zwaniamy, ja spróbuję coś więcej się dowiedzieć.
Tu jest wlew oleju, nie ma kontrolki takiej. Okienka kontrolnego nie ma, zbiornik na płyn.
Pan sobie podejdzie do tego damskiego, co pokazywałem i sobie popatrzy na ramę.
Dodatkowa stopka dla pasażera.
Taki brązowo-jasny, kremowy, naprzeciwko pana był.
Jest kranik. No to są takie minimalne tylko różnice. I to wszystko. Aha, jedno co zauważyłem. M16 125 tą tylną zębatkę ma większą niż M16 z silnikiem 320. No ja jestem tylko ciekawy, jak to jeździ. No i to by było na tyle. Pozdrawiam.